Witajcie tu ponownie ThePanPrzygody, a oto kolejny odcinek z cyklu Zagrajmy w mapkę. Dzisiaj bardzo świeża mapa, bo wyszła wczoraj, 3 grudnia 2012 roku. Dość epicka. Polskiego użytkownika, dobrze wam znanego, popularnego dosyć na YouTubie, jeżeli chodzi o polski minecraftowy YouTube. Pitchologię, czyli inaczej Pitcha. Jak widzicie, on zbudował mapkę na stylizowaną grą, jak i filmem Toy Story i myślę, że będzie to bardzo ciekawa przygoda. Oczywiście postaram się tą mapkę przejść w całości. Ja na nią bardzo długo czekałem i myślę, że będzie naprawdę fajnie i warto będzie grać. Jakieś informacje? Jak zawsze, aby co gram na... Używam modu Too Many Items, jednak zastrzegam, że nie będę używał tych cheatów. Ten mod jest wgrany tylko po to, by na wszelki wypadek zmienić noc na dzień, albo dlatego, bo właśnie też tworzę mapki swoje, więc to mi się przydaje. Nie jestem cheaterem, to od razu mówię. Dobrze, no to może coś tutaj zróbmy. Wow. Zasady, wprowadzenie. A widać właśnie jest jego wprowadzenie. Przepraszam. Muszę zobaczyć od autora wprowadzenie, od autora zasady. Dobrze. Przeczytajmy sobie. Witaj w świecie Toy Story 2. Jesteś teraz w domu Andy'ego. Autorem tej mapy jest pitchblack.pl. Oczywiście link do mapy, czyli do kanału Pitcha na Planet Minecraft będziecie mieli w opisie. Jest to mapa przygodowa, która obecnie jest w fazie testowej. Do mapy dołączone były tekstury edytowane przez Pitcha. I widzę, że można wziąć na dalszą stronę. Aha, tutaj. Na potrzeby tejże mapy. Mam nadzieję, że je włączyłeś, ponieważ jeżeli nakręcisz film z tej mapy bez tekstu, nie zostanie on dodany na głównej playlisty na kanale Pitchologia. Przejdźmy do zabawy. O, to fajnie, będę może w playliście. W domu Andy'ego znajdziemy wiele zadań, które polegają na zdobywaniu punktów ekwipunku oraz Pizza Planet. Pizza Planet, które warto zaznaczyć, również wystąpiły w filmie. Znaczy w bajce animowanej. Te ostatnie są najcenniejsze i będą grały główne skrzypce podczas obliczania wyniku końcowego, czyli tak zwane znajdźki. W każdym z pomieszczeń czeka na ciebie Rex z zadaniami. Słuchaj jego wskazówek, a wszystko będzie przebiegało zgodnie z planem. Czyli coś właśnie taka skrzynka stylizowana Rexem, jak to było, bo już nie grałem w Toy Story 2, jak byłem mały. Również były takie skrzynki i były w niej jakieś tam zadania.
Questy. Od autora. Ode mnie. Jeśli będziesz nagrywał mapę, proszę, abyś dodał w opisie linku do kanału Pitchologia, link do trailera z mapy oraz link do strony projektu Planet Minecraft. Za to będę Ci bardzo wdzięczny, reszta zależy od Ciebie. Mapa jest w trakcie testów, więc wszelkie błędy proszę, abyś zgłosił w temacie na Planet Minecraft. Zarówno tekstury, jak i mapa oraz zadania na niej będą na bieżąco aktualizowane. Czyli tak jak moje mapki będą aktualizowane. Jako że jestem człowiekiem dążącym do perfekcji, będę starał się aktualizować mapę dotąd, aż uznam, że jest ona wykonana na wysokim poziomie. Możliwe, że jest obecnie wersja będzie bardzo różniła się od finalnej, więc zachęcam Cię do przeglądania strony projektu Minecraft za jakiś czas. Pitch, jeżeli to oglądasz, to ja może wstrzymam się jednak z jakimś tym. Po prostu podam twój link do Planet Minecraft, a do kanału nie wiem, to zobaczę, bo ludzie też nagrywają z mojej mapki i nikt taki dobry nie jest. Dobrze, no to może zobaczmy zasady. Zasady mapy są bardzo proste. Zbierać możesz tylko to, co da się podnieść bez niszczenia. Czyli nie możemy niszczyć. Tylko monety możesz niszczyć, by je podnieść. Dobra. Wejść można wszędzie, gdzie tylko się da wejść. No i najważniejsze jest to, abyś podążał według zadań, a z pewnością się nie zgubisz i doszedł do końca mapy. Czy to są wszystkie zasady? Bo widziałem, że mamy grać na... Wow, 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 wow. Że mamy grać na easy. Ale to może będzie w następnej części mapy. Dobrze. Zrobię tak, że ściszę to. Muzykę dodamy sobie do 50. A w tle... Czekajcie. Tutaj Pitch się przygotował. Oj, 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 to nie to, to nie to. Pitch się przygotował i dał nam tutaj nawet muzykę z głównego trailera, więc może sobie posłuchamy. Dobrze. Na ten czas wyłączę muzykę. Idziemy dalej. Skiny potworów oraz zbroi będą też zmienione. Ok, czyli mam wziąć jeden stack. Pumpkin, pumpkin, pumpkin. Stack, stack, stack. A ja mam tu wziąć wszystko stąd? 6 bas. Mapka jest do 4 osób. 3, 3, 3. Nie będę lamerem. Super, jestem Buzzem. Nie ma to jak być Buzzem. Ej, to muszę przeczytać. Czyli sobie włożę tutaj. Strzelam, że... Wow, wow, wow. Tak, to już było właśnie pokazane. Dobrze. Cześć Buzz. Widzę, że masz ochotę na zabawę. Świetnie, więc słuchaj. Dom wypełniony jest nie tylko zadaniami, ale i potworami. Jeżeli chcesz czuć się bezpieczniej, to chodź do pokoju Andy'ego, a zdradzę ci szczegóły dotyczące dalszej zabawy. Posłucham się tego, a najpierw włączę sobie na easy. Aż boję się pomyśleć, co spotkam na swojej drodze.
Aha. Teraz gdzie jest dom Andy'ego? Czyżby za tą... Strzelam, że to są monety. Ale Pitch, tutaj od razu uwaga do ciebie. Daj na początku jakiś tutorial w stylu co jak wygląda. Idziemy dalej. Muzyka gra nam w tle. Jest naprawdę epicko. O, chyba się myliłem, bo tutaj chyba właśnie będzie ten moment. Chyba jednak tak. Więc tutaj będzie zwrot honoru. Andy, bawiąc się, rozrzuciłem te przedmioty po całym mieszkaniu. To są punkty. Miej oczy dookoła głowy, zbierz ich jak najwięcej. Dobrze, zwracam honor. Zniszczmy to ręką. Zobaczcie, jak wyglądam. So nice. Dobra, idziemy dalej. O, to są monety. Aż żal mi... No dobra. A co to jest? String. To chyba nic takiego. Pokój Andy'ego jest bodajże tutaj. Co pamiętam z filmu. Tam widzę już jakiegoś zombiaka. No to oczywiście nie zombiak. Wskakuj na biurko, Rex już czeka. Jak się tam dostać? To mi się podoba takie coś. Ty jesteś mój. Wow, wchodzimy. Chyba nagranie się skończyło. Więc... Zobaczymy, czy będą prawa autorskie, a poczekaj to jeszcze raz. Okej. Fu! Czy ja mam tiny? Normal, super. Dobra, wskakuję tu. Nie ma żadnego potwora. O, jajko. Mam nadzieję, że będę mógł to rozwalić. Mogę. Super, mam monetę. Idziemy dalej. A widzicie, no kończy mi się energia, czyli tak zwane, to są zamienione steki, te błyskawice. No to jest naprawdę bardzo wymyślne to, co zrobił Pitch, że zmienił tekstur paka. To się nawet ja w żadnej swojej mapce tak nie zrobiłem, bo po prostu się na tym nie znam. Ale wiadomo, Pitch jest starszą osobą, ma dzieci chyba i żonę, więc on zapewne więcej się na tym zna. Sam pisze. Nie skacz, połamiesz sobie, użyj drabinki. Połamię sobie nogi. Nie chcę. Wow. Tu nic nie ma. To jest lampa. A tam jest Rex. I ma dla mnie zadania.
W końcu jesteś, ile można na ciebie czekać? Teraz wysłuchaj uważnie, w każdym z pomieszczeń jest kilka zadań do wykonania. Wykonanie wszystkich będzie nagradzane punktami. Jednak jeżeli nie wykonasz choć jednego punktów, nie będzie. Pierwsze zadanie nie będzie zbyt trudne. Dostań się do łóżeczka i zbierz ze sobą przedmioty, które tam znajdziesz. Na co czekasz? Ruszaj! Ach, prawie bym zapomniał. Jeżeli chcesz, żeby nagle zrobiło się widno, wciśnij przycisk znajdujący się na mojej szyi. Za dnia zabawa jest fajniejsza. Na mojej szyi. O, widzę znajdźkę. Dziękujemy. Dobra. O, wow, trochę się gubię. Dawaj. Muszę iść do łóżeczka. A łóżeczko jest tam. A mam użyć drabinek. Nie, no to naprawdę pasuje ten trailer. To masz Pitchu mnie piątala. O, tutaj. Wiecie, jakaś taka lepsza z mapek. Pitch akurat ma tą władzę, że ma dużo widzów i... O. Creeper. Nie chcę mieć z creeperami nic. To jest świnia. Zadanie. Ej, o, co to? Nic to mnie nie zabije. Świetnie, udało ci się znaleźć pierwszy element klucza do schowka z punktami. Twoje drugie zadanie to wspinaczka na łóżko Andy'ego. Udaj się tam po drugi element klucza. I mam pizza pointa, czyli slambola. Na łóżko Andy'ego. Strzelam, że będzie trzeba zrobić parkour. O. Dobrze. Dobrze, że zrobił ten z lepszego mięska. Skończyło nam się nagranie. Puszczę sobie raz, jeszcze raz. Nie, naprawdę pasuje, jeżeli chodzi o klimacik. <laughs> Wow, drabinki. Niestety nic nie ma. Muszę się dostać na łóżko Andy'ego. Czyli tego starszego chłopca, z którego znali się z Buzzem i w ogóle. Tu widzę parkour. Niby tworzył to sam. Oczywiście nie mówię, że nie, ale dobrze, że wspomniał, że naprawdę było dużo klasy, dużo pracy. Cepieniocha.
Papa, spadam stąd. Aha, jestem Buzzem. Na pewno trzeba jakoś tam wejść. Aż jestem w stanie myśleć, że powinienem wejść. Patrzę, ile nagrywam. Wow, już 13 minut. O. Mam piąty level. Wiem, że muszę włączyć na twojej szyi, ale jak? Zrobię sobie po prostu dzień. Jest łatwiej. To nic mi nie dało być pieniążka. No, no, Pitch, już pierwsze podejście i mam zagadkę. O, to bolało. Aż chce mi się <laughs> sprawdzić zasady, czy mogę niszczyć. Muszę wejść na niego stronę. Pitchologia. Powinno być normalnie tak podane 1, 2, 3, 4. Możesz robić to, możesz robić to, nie możesz robić tego. I teraz nie wiem, czy mogę na przykład zebrać tamte drabinki, czy nie. No i właśnie dlatego muszę tutaj wejść i zobaczyć sobie.
Siemanderko, siema z rana, witaj.
Cześć, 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 cześć. Dobra. W książkach na spawnie gra na easy lub niestety nic nie pisze. Kurczę, wyrzuciłem psotny Andy. Zasady chyba wywaliłem gdzieś. A mnie tam kusi jeszcze zajrzeć. Skończyło nam się nagranie. Znaczy tylko jedno, że czas nam płynie szybko, a mapa na razie wydaje się dość interesująca. Takie puste pomieszczenie. To coś może będzie w przyszłości. Ale na to łóżko... Sprawdzę, czy tam jeszcze nic nie ma. To jest bas.
Zwykły pumpkin. <laughs> Znajdźka. Dobra, idziemy na to łóżko, ale je lepiej sprawdzić, ale coś czuję, że po prostu będę musiał zniszczyć drabinki. O. Creeper jaki brzydki, fuj. Kolejna znajdźka. Chyba ta głowa. O to co? Nie, nie podam się tak od razu i nie będę niszczył tamtych drabinek. Spieprzaj! Ode mnie! To ładnie zabudował. Nie, muszę zniszczyć tamte drabinki. A jak ten, to coś źle robię. A i tutaj trzeba jakoś wejść. Że tu nic nie ma. Albo... A, <laughs> okej. Doszliśmy do tego. Postaram się zrobić taki 20-minutowy odcinek. Będę trochę wrzucania. Dobra. Przepraszam. Jest. Mamy znaczkę. I widziałem już tam drabinki. Wow, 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 wow. Ja. <laughs> Ale mam satysfakcję. Parkour. PK. Parkour. Chmurki. <laughs> Korzystanie siebie. Oczywiście znaczki w oczach. <gasps> Dawaj, dawaj. Jest. Idę sobie stąd. Skończyło nam się nagranie. Ale już się wznawiam.
Jest! Jesteśmy na łóżku Andy'ego. Gdzie seks? Tu. Cześć, Reksio. Mamy kolejny kryształ mocy i coś dodatkowego za ukończenie. Super, udało Ci się odnaleźć drugą część klucza do skrytki. Oto twoja nagroda. A teraz czas na kolejną część, która znajduje się w komodzie. Bądź jednak ostrożny, bo czają się tam już złe karaluchy. I może słuchajcie, już widzę, że dochodzi 20 minuta. Tym wstępem właśnie zakończymy naszą pierwszą część przygód w mapie Toy Story 2. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, jeżeli chcecie następne odcinki z tej mapy. Trzymajcie się, to był dla Was ThePanPrzygody. Cześć!